Dzień dobry bardzo. Na wstępie tego odcinka chciałabym zaprosić Cię do krótkiego eksperymentu. Zamknij teraz oczy. Tak na chwilę. Gotowy? Gotowa? Mam nadzieję, że tak. I teraz, kiedy masz zamknięte oczy, to powiedz mi, kogo widzisz, kiedy mówię osoba z niepełnosprawnością. Czy widzisz kobietę, mężczyznę na wózku, osobę, która porusza się o kulach, ma ze sobą białą laskę? A może widzisz osobę, która ma implant ślimakowy albo aparat słuchowy? To są widoczne niepełnosprawności. I wiele osób, kiedy myśli o niepełnosprawności, to może przywołać właśnie takie obrazy. Ale w społeczeństwie naszym, a także na całym świecie mamy wiele schorzeń, chorób, które powodują, że ta niepełnosprawność jest niewidoczna na pierwszy rzut oka. Nie widać jej, póki ktoś Wam o niej nie opowie. I o tym jest ten odcinek. Niepełnosprawność niewidoczna, zwana też ukrytą, to taka, której na pierwszy rzut oka nie widzicie. Patrzycie na człowieka i ten ktoś może Wam powiedzieć: słuchaj, takich rzeczy nie robię, to sprawia mi wysiłek, nie mogę ponosić takich przedmiotów, szybko się na przykład męczę. I patrzycie na tę osobę i mówicie, ale o czym ona mówi? Przecież po niej nic nie widać. Jak Wam wspomniałam, jest wiele chorób, schorzeń, które powodują, że ludzie mają tą niepełnosprawność. Zaliczają się do niej choroby autoimmunologiczne, które atakują nasz własny organizm, układ odpornościowy. I na przykład taka osoba może mieć problemy ze stawami. Mogą to być też choroby układu pokarmowego, choroby metaboliczne. Kolejny przykład to choroby układu krążenia i serca. Przecież na pierwszy rzut oka nie widzicie, czy ktoś ma zdrowe czy chore serce. Następnym przykładem są choroby psychiczne, między innymi depresja, schizofrenia. Kolejne to choroby neurologiczne, jak padaczka, choroba Parkinsona, czy też stwardnienie rozsiane. A czy ktoś z Was wśród swoich bliskich znajomych ma osobę, która ma na przykład cukrzycę, albo astmę, albo ma jakieś alergie? To też mogą być niewidoczne niepełnosprawności. Cukrzyca, która jest chorobą przewlekłą i wiele ludzi w społeczeństwie polskim na nią choruje, może nie wiedzieć, że na nią może otrzymać orzeczenie o stopniu niepełnosprawności. Szacuje się, że około 3 miliony osób w Polsce ma cukrzycę.
Około 1,2 miliona osób ma w Polsce depresję. Ponad 100 tysięcy osób ma chorobę nowotworową. To też jest niewidoczna niepełnosprawność. Co za tym idzie? Jeśli nie widzimy jakiejś niepełnosprawności, to nie znaczy, że ci ludzie nie potrzebują dostępności. Wprost przeciwnie. Pomyślcie też o osobach neuroróżnorodnych. Pomyślcie o was samych. Ile z was jest na co dzień przebodźcowanych i chętnie by spędziło czas w miejscu o mniejszym natężeniu hałasu. Ludzie, którzy mają problemy ze stawami, potrzebują prostych, łatwych do otwarcia opakowań. Ludzie z chorobami układu krążenia serca potrzebują miejsc do odpoczynku. Kiedy pokonują długie dystanse, mogą odczuwać zmęczenie i potrzebują gdzieś usiąść. Nie potrzebują na co dzień poruszać się o lasce, o kulach, a mogą czuć zmęczenie i mają do tego prawo. Może ktoś potrzebuje miejsca wyciszenia od natężenia hałasu, od zbyt ostrego oświetlenia. Pomyślcie o sobie samych. Ile razy w ciągu miesiąca poczuliście się przebodźcowani? Tak na dobrą sprawę dostępność służy nam wszystkim i warto, żebyśmy o to zadbali. O dostępne produkty, ale także przestrzenie dla wszystkich. I pamiętaj, że jeżeli ktoś podzieli się z tobą, że czegoś nie może zrobić, nie chce, nie czuje się na siłach, to może być nie jego wymysł i niechęć, czy też lenistwo. Po prostu może mieć niewidoczną niepełnosprawność, ale nie chcieć się z tobą tym podzielić. Po prostu okaż mu zrozumienie i wsparcie. Pomyślcie sami, jeżeli byście oglądali mnie z zamkniętymi oczami, słuchali tylko mojego głosu, to może byście nie pomyśleli, że mówi do was kobieta z niepełnosprawnością. Siedzę na kanapie i widzicie mnie tylko od pasa w górę. Część może kojarzyć, że mam achondroplazję po moim charakterystycznym nosie. Dziś jestem ubrana w szarą bluzkę, siedzę na szarej kanapie, w tle mam szarą ścianę, ale myślę, że te kolory tak mocno ze sobą się nie zlewają. Z tyłu też możecie zauważyć turkusową lampkę. Mam krótkie brązowe włosy, a na ustach czerwoną szminkę. Specjalnie ubrałam dzisiaj tą szarą bluzkę, żeby oddać taki ton tego, że czasami ludzie jak wtapiają się w ten szary tłum, tak w tym tłumie ludzi, którzy codziennie podąża do pracy, są w nim osoby z niewidocznymi niepełnosprawnościami. Pamiętajcie o tym.